Jestem przekonana, że to jest bardzo fajny pomysł, jest nowatorski, są to nowe zajęcia w Elblągu, można się zrelaksować, spotkać ze znajomymi w takiej troszkę innej formie. Także myślę, że naprawdę fajny sposób na spędzenie czasu i dla każdego, i dla osoby początkującej, i też takiej doświadczonej, która już coś malowała wcześniej, także polecamy. Są tematy też przygotowane, jest wiele inspiracji, e, kilka zaproponowanych technik, także wydaje mi się, że każdy znajdzie coś dla siebie i będzie mógł się zrealizować i zabrać sobie pracę swoją do domu i powiesić sobie na przykład w salonie.
Szczerze powiem, że koleżanka mnie wyciągnęła, bo tylko praca, dom, praca, dom, więc chciałyśmy posmakować czegoś innego. No i chcemy mieć obrazy w domu swoje.
E, No, będzie to moja pierwsza praca, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Jest to coś innego i miła odmiana taka spotkać się ze znajomymi i zrealizować się w jakimś aspekcie, do, z którym nie miałam do tej pory do czynienia.